Aha, już? Cześć, jestem Roxana Lesińska.
Już pokrokiona w lesie.
Chodzę do klasy czwartej B, mam 11 lat i jestem teraz w świetlicy Anioł Stróżów i jest super.
Dzień dobry, jestem Grzegorz Leszczyński. Chodzę do klasy trzeciej C w szkole podstawowej numer 1 imienia Tadeusza Kościuszki.
Ile masz lat?
Mam lat 9.
Głośniej.
Mieszkam w Nowej Soli, mam 9 lat, chodzę do szkoły podstawowej numer 1, do sali 22.
Patrzcie tutaj.
Kuba Stachowiak.
Ile masz lat?
10.
Do której klasy chodzisz?
Mam na imię Karolina.
Trzeciej A.
Mam lat 13. Chodzę do klasy 5B.
Piątej.
Damian. Chodzę do czwartej klasy, mam 12 lat i nie lubię się uczyć.
Malcher. Chodzę do klasy piątej B, mam 13 lat.